Obrączkę tworzymy najpierw zaczynając od wyboru rozmiaru, czyli klikamy w tę ikonkę Ring Rail. Z listy wybieramy rozmiar. Przypominam, że tutaj mamy obwody, czyli liczymy w ten sposób, że chcemy rozmiar 15, dodajemy 40, to jest 55, czyli rozmiar 15, klikamy zieloną strzałkę. Pojawia nam się okrąg, to jest nasz rozmiar tak zwany. Możemy przejść do rzutów perspektywy. Klikamy klawisz F6 albo środkowy przycisk myszki, pojawia nam się pole wyboru opcji. Dodajemy Add Profiles, czyli dodajemy profil do obrączki. Teraz jak mamy suwaki, możemy modyfikować jego szerokość, wysokość, jak i klikając w tą ikonę możemy zmieniać jego profil. To samo dzieje się, gdy klikniemy w okienko, nie w Edit, tylko w okienko. Też pojawiają się profile i zmieniamy go. Wszystkie te suwaki mają odpowiedniki swoje po lewej stronie, czyli gdybyśmy chcieli szerokość zmienić, też możemy zmieniać za pomocą tego suwaka, bądź dokładnie wpisywać w to okienko. Jeżeli chcemy zmieniać parametry za pomocą suwaków, to przytrzymując klawisz Shift skacze nam on co 0,1 mm. Dobra, teraz zesweepujemy, czyli zrobimy z tego obrączkę. Musimy zawsze, żeby wyjść z edycji suwaków, klikać Enter albo prawy przycisk myszki i dopiero robić sweep, czyli nie może być tych suwaków, bo nam to nie wyjdzie. Teraz jak robimy sweepowanie, zaznaczamy nasz rozmiar, przechodzimy do zakładki powierzchnia, czyli Surface, wybieramy Sweep 1 i pamiętajcie, że u góry zawsze w tym command line pokazuje nam, podpowiada, co mamy zrobić. Teraz każe nam zaznaczyć Cross Section Curves, czyli to jest profil. Klikamy na niego i Enter. Jeszcze raz Enter. Tutaj pojawi nam się dodatkowe okienko i klikamy Enter. Jeszcze raz albo OK. Mamy obrączkę. Jeżeli chcemy w pewien sposób zmodyfikować jego szerokość bądź wysokość, nie musimy robić od początku sweepowania, tylko wystarczy, że zaznaczymy profil. I pamiętajcie o tym, że jak jest parę obiektów w jednym miejscu, to nam wyskoczy menu wyboru i jak najedziecie na którąś z opcji, to się podświetla, który obiekt jest dany zaznaczony. My chcemy oczywiście tą krzywą zmodyfikować, tylko klikamy na Curve, środkowy przycisk myszki i MSR to jest opcja do edycji profili. Teraz zmieniamy profil Zmienimy jego kształt. I jak zaakceptujemy, to nam się automatycznie zmodyfikuje. No i w ten sposób tworzymy obrączkę. Natomiast jeżeli chcielibyśmy stworzyć obrączkę, która będzie się składała z dwóch różnych profili, to początek robimy wszystko to samo, czyli wybieramy rozmiar, klikamy F6, klikamy Add Profiles, dodajemy profil. I teraz w tym miejscu, jak tutaj już ustalicie swój wymarzony profil, to u góry, zobaczcie, mamy też dodatkowe opcje. I to przeważnie w każdej funkcji są jakieś elementy, które dodatkowo można modyfikować. W tym przypadku klikamy Add i łapiemy za ten punkcik środkowy. Tutaj on się znajduje. Ten to jest pozycja na krzywej. Czyli łapiemy za niego i trzymając myszkę przeciągamy i idziemy z nim do góry. Tą samą pozycję, tak jak wspominałem wcześniej, możemy zmieniać za pomocą tutaj suwaka z lewej strony i osiągniemy ten sam wynik. Natomiast ja wolę bawić się w perspektywie. Zmodyfikujemy ten profil i jak chcemy wyjść z edycji, zatwierdzamy prawym przyciskiem myszki albo Enter. No i teraz sweepowanie wygląda w ten sam sposób. Zaznaczamy rozmiar, wchodzimy w zakładkę powierzchnię, sweep 1, wskazujemy jeden profil i drugi. Jakbyśmy wskazali tylko jeden, to wyszłoby to co poprzednio, czyli po prostu zwykła obrączka z jednym profilem, więc trzeba w tym wypadku dwa wskazać. I akceptujemy jeszcze raz. I teraz zobaczcie, stworzyła mi się tak jakby połowa obrączki i z tego profilu płynnie przechodzi w ten, ale nie jest cała. Dlatego tutaj w tych opcjach trzeba zaznaczyć Closed Sweep, czyli żeby było zamknięte. I klikamy OK. I mamy tego typu obrączkę. Jeżeli oczywiście zmodyfikujemy któryś z profili, zmienimy jego kształt. Niech będzie on taki prosty i szeroki, to automatycznie też zmienia się profil i powstaje nam przejście płynne z tego profilu do tego kształtu. Czy są jakieś może pytania?